We wczesny poranek 1 sierpnia z łomżyńskiej katedry wyruszyła 38. Piesza Pielgrzymka Łomżyńska na Jasną Górę do Sanktuarium i Domu Królowej Polski. W tym roku pątnicy pielgrzymują pod hasłem Posłani w pokoju Chrystusa. Tak jak każdego roku pielgrzymkę rozpoczęła msza święta w katedrze łomżyńskiej.
Dzisiejsza Ewangelia prowadzi nas nad brzeg Jeziora Galilejskiego. Jak mówi ewangelista Mateusz, Jezus oddalił się. To słowo oddalił to greckie słowo anachoreo. I w klasyce to greckie słowo było związane szczególnie z potyczką wojskową. Kiedy wojsko widziało, że przegrywa, to to wojsko oddalało się, aby uratować to, co było można uratować. W Ewangelii Świętego Mateusza kilka razy pojawia się to słowo. Kiedy Józef widzi, że Chrystusowi grozi śmierć, to ten Józef oddala się. Jest użyte to słowo anachoreo do Egiptu. I kiedy mędrcy ze wschodu widzą, że powrót przez Jerozolimę będzie powrotem bardzo trudnym, to oni też oddalają się. I w tym dzisiejszym pojęciu oddalić się jest coś, w Chrystusowym pojęciu oddalił się jest coś z tej greki klasycznej. Chrystus widzi swojego przyjaciela, który stracił życie, świętego Jana Chrzciciela, i on oddala się na pustkowie, aby usunąć się z pola widzenia. Tak samo kiedy faryzeusze go prześladują, to on też w wielu wypadkach oddala się. I proces pielgrzymki jest też takim anachoreo, jest oddaleniem się od tej naszej codziennej rzeczywistości, aby nieraz powrócić do tego, co najbardziej istotne, aby, tak jak prorok Jeremiasz przepowiadał prawdę, odkryć w nas, drodzy bracia i siostry, prawdę przed Bogiem, przed Matką Bożą w Częstochowie.
Każdy człowiek potrzebuje takiego momentu rekolekcji, momentu oddalenia się. I dla wielu z Was ten czas 1 sierpnia to czas, aby uczestniczyć w tej naszej pielgrzymce, długiej, bo 2 tygodnie. Wielu z Was zrezygnowało ze swoich urlopów, a nieraz nawet z zarobku, tylko dlatego, aby idąc do Matki Bożej umocnić swoją wiarę, ale też więź z tymi ludźmi, którzy razem z tymi pielgrzymami, braćmi i siostrami, którzy razem pielgrzymują na Jasną Górę. Tak jak tym pierwszym słowem jest to słowo anachoreo, tym drugim greckim słowem jest to, że Chrystus ulitował się splachnizomai nad tym tłumem, który jest głodny. Apostołowie mają jedyne rozwiązanie: oddalić tych ludzi, oddalić ten problem. A Chrystus proponuje, aby to oni rozwiązali ten problem. I w tej drodze pielgrzymiej, drodzy bracia i siostry, kilka będziecie ciągle obdarowywani, przynajmniej w tej pierwszej fazie, przez ludzi, którzy w pewnym sensie litują się nad tym pielgrzymem, którzy chcą okazać serce i gościnność, naszą polską gościnność. Będziecie przyjmowani do domów, czy przed wami, tak jak przed tym tłumem nad jeziorem Galilejskim, pojawi się to pożywienie, które będzie przygotowane przez gościnne osoby. Tak Chrystus, widząc to ograniczenie, ten brak, lituje się nad tym tłumem. I dzisiejszy przekład mówi, że każe usiąść, ale to słowo usiąść to nie jest słowo usiąść, każe się położyć na tej trawie, bo taka była forma spożywania posiłków. I ten tłum na tej trawie spoczywa, kładzie się i następuje ten cud dystrybucji nie tylko chleba, tych 5 chlebów, ale też rozmnożenia tych ryb, które były też podstawowym pokarmem.
Drodzy bracia i siostry, w tej pielgrzymiej drodze na Jasną Górę zapewne ten cud będzie rozmnożenia pokarmu będzie dokonywał się przynajmniej w tej pierwszej fazie pielgrzymki. Będziecie dotykać gościnności drugiego człowieka. Zanieście do Matki Bożej nasze modlitwy, nasze błagania i nasze prośby. Odczytujcie wasze życie przed Bogiem i przed Matką Bożą, aby ten moment zatrzymania, ten moment rekolekcji stał się takim czasem, który nas umocni w wierze, ale też umocni jako ludzi wierzących.
Na tegoroczny pątniczy szlak z Łomży wyruszyło około 200 pielgrzymów. Idą oni jako jedna grupa pielgrzymkowa. Przez 2 tygodnie do pokonania mają ponad 400 kilometrów. Jest to jedna z najdłuższych pielgrzymek w Polsce.
To są najdłuższe takie rekolekcje w drodze, bo jeśli chodzi o naszą pielgrzymkę, to 2 tygodnie na nogach w różnej pogodzie. Nie wiemy, jaka będzie w dniu dzisiejszym. Mamy nadzieję, że trochę słońca też będzie, ale pielgrzymi z wielką nadzieją ruszają do Matki Bożej. Każdy niesie swoje indywidualne jakieś prośby czy dziękczynienia. Będą też, jak co roku, są osoby, którym trudno wziąć 2 tygodnie urlopu. Będą niektórzy kilka dni uczestniczyć, będą dojeżdżać, odjeżdżać, także że to jest taka pielgrzymka trochę taka nie tak jak każdego roku, 2 tygodnie marszu na pielgrzymim szlaku, ale są osoby, które będą w części uczestniczyć też w tej pielgrzymki. Niektórzy odprowadzają pielgrzymów, niektórzy idą cały, jak ksiądz Janusz idzie cały etap dzisiejszy. Ja zazwyczaj do ostatni etap jestem. Będę trzeciego dnia, będę miał mszę świętą, odwiedzę tam pielgrzymów, ale zazwyczaj w Żurawiu łączę się rano z pielgrzymami, tam dojeżdżam i idę cały dzień z nimi już na Jasną Górę.
Pielgrzymka łączy w sobie trud pokonywania kilometrów oraz indywidualną duchową drogę do zbawienia. Udział w niej to budowanie więzi z Bogiem oraz innymi ludźmi. Każdy pątnik niesie swoją własną intencję.
Ja idę 15 raz, a córcia idzie szósty raz. Idzie się pierwszy raz, a później to już normalnie nie można bez tego żyć. To daje siłę, to daje, no nie wiem, człowiek się czuje taki pełny, napełniony Duchem Świętym, tak? Silniejszy, duchowo silniejszy, a to podstawa. Raz jest lżej, raz jest ciężej, ale duchowo jest wspaniale. Człowiek pokonuje trudności lżej, bo są. Są, raz jest lżej, raz jest ciężej, A duchowo, jeśli się napełniamy, tak, to wtedy pokonujemy te trudności. No nie sami, z Panem Bogiem przede wszystkim, z Matką Najświętszą. No i dlatego to wtedy tak człowiek tak jest lżejszy duchowo. <laughs> Ale duchowo wtedy jest lżejszy i fizycznie, tak. Dużo intencji mam, dużo intencji. Nie mam konkretnie takiej jednej, tylko dużo. Jedną mam taką, ojejku, taką intencję jedną swoją w duchu mam. Za grzechy, za grzechy, za grzechy swojej rodziny i grzechy całego świata, tak. Ta intencja jest taka może konkretna, tak? A wiele intencji jest takich mniejszych, większych. I swoje niosę, i kolegów, koleżanek, rodziny. <laughs> Także wszystkie w plecaczku niosę i <laughs> do Częstochowy, do Matki Najświętszej.
Fajnie, bo podróżuję z mamą.
Wyruszamy już drugi raz. Poprzednia pielgrzymka była w roku 2019 i teraz ponownie postanowiliśmy wrócić na szlak. Myślę, że to po prostu takie doświadczenia, takie po prostu przeżywanie tego przez te 13 dni, takie po prostu odpoczęcie od tego świata medialnego, w sensie bez telefonów, bez smartfonów, po prostu żyjemy tylko my, natura i ten spacer.
A też jest coś takiego, że wystarczy pójść raz i później po prostu coś tam ciągnie. Chcieliśmy w ogóle iść w poprzednim roku, ale po prostu plany nam na to nie pozwoliły. Także jesteśmy dzisiaj. Jest ciężkie. Są takie zakwasy, o których w ogóle nie pomyślałabym, że są takie zakwasy.
Najgorsze są chyba właśnie te pierwsze 3 dni, bo to jest po prostu taki, wiadomo, wzmożony wysiłek i takie po prostu już przygotowanie do tych kolejnych, kolejnych po prostu dni i te 3 naprawdę są takie kluczowe, jak już te 3 dni są po prostu tak.
To jest też intencja taka, podziękowanie powiedzmy, bo 3 lata temu byliśmy parą, dzisiaj jesteśmy małżeństwem, także też podziękować za to. No i mamy tam swoje takie różne codzienne sprawy, za które chcemy się po prostu pomodlić na szlaku.
Ja idę 13. raz.
A ja drugi raz.
A dlatego to się robi, że to już człowiek ma we krwi. Że chodzi ten dzień, ten pierwszy nadchodzi, więc człowiek, jak to się mówi, bierze wszystko to, co ma do zabrania, pakuje i wyrusza w trasę.
Pragnie tego.
Bo to znaczy my jesteśmy z Ostrołęki i zawsze szliśmy z Ostrołęki, a tutaj stąd idziemy pierwszy raz. Więc 2 lata nie byłam, bo wiadomo, że pandemia i inne sprawy, no nie, ale teraz to już mówię, człowiek rzuca wszystko i idzie.
Wiele tych, którzy przeszli pątniczy szlak, wraca na niego z powodu głębokich przeżyć i wielu łask, jakie otrzymali zarówno pielgrzymując, jak też już po powrocie do swoich rodzin i bliskich. Są to ci sami ludzie, ale już nie tacy sami.
Ja idę 12. raz. Byłam na pierwszej Łomżyńskiej, byłam z dziećmi swymi małymi, które miały po 2 lata. Później byłam z synem, też miał rok i 8 miesięcy. No i tak jakoś W moim sercu jest ta potrzeba bycia. Byłam ze swoją córką, która była chora i miała 3 lata. Dzisiaj ma 33 lata, jest zdrowa, także dziękuję Maryi zawsze za uzdrowienie jej. No i niosę prośby do Maryi za moją rodzinę, mam piątkę dzieci, za męża, za znajomych i proszę o zdrowie. Traktuję to jak urlop, jak wczasy. Czy trudno jest, to mi się wydaje, że to jest takie indywidualne dla każdego, kto z jaką prośbą idzie, o co prosi, bo jeżeli moja prośba jest tak mocna i taka trudna może do zrealizowania, to mój trud się nie liczy. Po prostu muszę donieść to do Maryi i muszę jej przedstawić to i muszę jej podziękować za swoje lata i za to, że mam zdrowie, że chodzę tam.
Emocje, które towarzyszą po pokonaniu pielgrzymiego szlaku, są wyjątkowe.
I to jest radość. Tam nie czuje się zmęczenia, tam wszystko odchodzi, tam człowiek się cieszy. Także polecam, jeżeli ktoś nie może iść na pielgrzymkę, to nawet żeby przyjechał na ten ostatni dzień, gdzie się wchodzi i właśnie i zobaczył, jak każdy się cieszy tym wejściem, jaka radość jest w sercu. Nie pamięta się tego wszystkiego, tego trudu, nie bolą nogi, nic się nie dzieje, <laughs> tylko jest radość. No i mi się wydaje, że na pewno jest trudno. No, to by było takie no, nieprawdziwe, żebym powiedziała, że nogi nie bolą, no bo przecież to jest pielgrzymka, idzie się tyle kilometrów, każdego dnia się tyle nie chodzi. Ale wytrzymuje się. Mamy opiekę, bo mamy, o tu siostra koło mnie stoi, pielęgniarka, zawsze nam nogi opatrzą. Także tam się nie umiera, tam jest opieka, tam jest pogotowie, tam można podjechać, jeżeli ktoś nie może. To nie jest koniec świata, że pójdę i nie wrócę, wrócę.
Przed tronem Jasnogórskiej Matki pielgrzymi staną późnym popołudniem 13 sierpnia.